Sponsorem kanału jest BETFAN, legalny polski bukmacher. Z kodem FOOTBREAK zyskujesz zakłady bez ryzyka nawet do sześciuset złotych. Dziś nie trudno znaleźć kibica, który zdaje się o tym nie pamiętać, ale Manchester City istniał ponad sto lat przed pojawieniem się w jego władzach szejków. Powstał jeszcze w dziewiętnastym wieku, a jedną z inicjatorek powołania go do życia była córka proboszcza. Pierwszym poważnym sukcesem pod tą nazwą było zwycięstwo w Second Division, a co za tym idzie awans do najwyższej krajowej ligi w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Jeśli chodzi o te bardziej znaczące, to pierwszy Puchar Anglii zdobyty pięć lat później. I tym wstępniakiem witam was w kolejnej dawce futbolu bez cenzury. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Manchesterze City przed przybyciem szejków. Nowym osobom przypominam, że możecie odbierać prezent od sponsora kanału BETFAN, jeżeli podczas rejestracji wpiszecie kod FOOTBREAK, zyskujecie zakłady bez ryzyka nawet do sześciuset złotych. Tyle tytułem wstępu, przechodzimy do meritum. Całkiem nieźle w historii klubu zapisały się lata trzydzieste. The Citizens dwukrotnie grali w meczach finałowych w Pucharze Anglii. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim co prawda przegrali z Evertonem. Rok później pokonali jednak Portsmouth, wkładając do gabloty kolejne trofeum. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku doczekali się pierwszego mistrzostwa w lidze. Co ciekawe, sezon później nie udało im się uchronić przed spadkiem, mimo tego, że to ich ekipa strzeliła więcej bramek niż którakolwiek z biorących udział w rywalizacji. Dwie dekady później historia w Pucharze Anglii w zasadzie się powtarza. Pierwszy finał przegrywają, żeby rok później triumfować. Następnie jest chwila przestoju, ale najlepsze ma dopiero nadejść. Niezwykle ważny w historii klubu okres zaczyna się latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, kiedy na ławce trenerskiej pojawia się duet Joe Mercer i Malcolm Allison. Pół roku przed ich przybyciem zespół odnotowuje najgorszy w dziejach City wynik, jeżeli chodzi o stadionową frekwencję. Występowali wtedy w drugiej dywizji, którą już w pierwszym sezonie pod skrzydłami nowego sztabu trenerskiego udaje się wygrać. Sezon tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem to drugie mistrzostwo Anglii, które zapewniają sobie pokonując Newcastle cztery do trzech w dniu kończącym rozgrywki. Rok później znów sięgają po Puchar Anglii. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku triumfują w Pucharze Zdobywców Pucharów. To także ciekawy wątek dla polskich kibiców, ponieważ ich rywalem był nasz rodzimy Górnik Zabrze. To dobry rok. W końcu sięgają także po Puchar Ligi, Stając się przy tym drugim angielskim klubem, któremu udało się w tym samym sezonie do listy sukcesów dopisać Puchar Krajowy i Europejski. Lata siedemdziesiąte to nadal walka o tytuły, która jednak nieszczególnie powiększa liczbę trofeów w gablocie. Ale wciąż, jakby nie patrzeć, liczą się w piłkarskim świecie. Są niebezpiecznym przeciwnikiem, nawet gdy ostatecznie nie triumfują. Dwukrotnie kończyli sezon na drugim miejscu w lidze, ze stratą zaledwie jednego punktu do lidera. W pamięci kibiców zarówno jednej, jak i drugiej drużyny z Manchesteru z pewnością zapisał się ostatni mecz sezonu tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt cztery. Spotkanie derbowe, podczas którego Denis Law, kiedyś ważna postać w składzie Czerwonych Diabłów, nazywany zresztą pierwszym królem Old Trafford, który chwilę wcześniej zmienił barwy na niebieskie, w osiemdziesiątej piątej minucie posłał United do drugiej ligi.
No elation there at all from Denis Law. Plenty of time to look at the goal again. Summerbee in possession. Played forward for Bell.
Jak się okazało, była to ostatnia bramka w jego piłkarskiej karierze. Choć kibice byłego klubu darzyli go tak dużym szacunkiem, że nikt go nie winił za spadek, to jednak sytuacja dość mocno go przybiła, co pokazało, jak bardzo związany był z barwami rywala ówczesnego pracodawcy. Prawdopodobnie przerosła go ta sytuacja, bo niedługo potem zakończył karierę. Dwa lata później The Citizens zwyciężają w Pucharze Ligi, ponownie w meczu decydującym pokonując Newcastle. Następnie następuje zniżka formy. Przez jakieś trzy dekady trudno było szukać wieści o jakimś znaczącym triumfie zespołu, który by elektryzował kibiców spoza niebieskiej części Manchesteru i przypominał o ich istnieniu na szerszą skalę. Stali się średniakiem w angielskiej lidze, na którego coraz rzadziej patrzono jak na poważnego rywala najbliższych sąsiadów z United. Co prawda w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku kolejny raz doszli do finału Pucharu Anglii, jednak tym razem musieli uznać wyższość Spurs. Mimo wszystko w latach osiemdziesiątych dwukrotnie kończyli na dole tabeli i nie udawało im się skutecznie obronić przed degradacją. Manchester City zalicza się do grona założycieli Premier League. Jednak w latach dziewięćdziesiątych zostają pierwszym w historii zespołem ze zwycięstwem w europejskim pucharze, któremu udało się zaliczyć spadek do trzeciej ligi. Niedługo po tej porażce nowy prezes David Bernstein zarządza reformy. Jednym z obszarów, w którym dokonano zmian, jest kontrola finansowa, co ma mieć wpływ na jej wydajność. Już pierwszy sezon pozwala im się wspiąć szczebel wyżej. Podobnie jest rok później. Premier League okazuje się jednak zbyt mocna i następuje powrót do niższej ligi. Kolejny raz następuje przestój. Przez dekady istnienia w klubie pojawiło się wiele wartych uwagi nazwisk, które podobnie jak współczesne gwiazdy pisały jego historię. W barwach City grał legendarny Bert Trautmann, Jeden z najciekawszych bramkarzy w historii futbolu, który walczył na wojnie po stronie niemieckiej, gdzie cudem uniknął śmierci. Uniknął jej także podczas jednego ze spotkań, kiedy to w starciu z napastnikiem Birmingham złamał pięć kręgów szyjnych, a jeden z nich zablokował kolejny, co uratowało mu życie. Grał jednak do końca spotkania. W klubie spędził piętnaście lat, wychodząc na boisko pięćset czterdzieści pięć razy. Grał też Glenn Pardew, który całą karierę poświęcił City. Mówi się, że zakończył ją George Best swoim faulem, po którym niewiele brakowało do amputacji, a zawodnik nigdy już nie powrócił do dawnej formy. Był Tony Book, za którego wyłożono sporą na tamte czasy kwotę siedemnastu tysięcy funtów, biorąc pod uwagę, że nigdy wcześniej nie grał w najwyższej lidze. W roli kapitana poprowadził drużynę po drugie mistrzostwo kraju w historii klubu. Colin Bell, niekwestionowany magik w środku pola, zachwycający nieprzeciętną szybkością, prawdziwa gwiazda wszechczasów dla kibiców klubu. Tercet Summerbee Bell Lee czarował, a pamięć o ich grze wielu fanom City pozwoliła im nie zwątpić w swoją drużynę przez kiepskie lata. Był także Kazimierz Deyna, jedyny Polak, który wystąpił w błękitnych barwach City. I choć zachwycał umiejętnościami i odgrywał wtedy ważną rolę w drużynie, trafił na moment, kiedy zaczął się wieloletni kryzys. Ponoć Legia poprosiła o sprzęt elektroniczny potrzebny w klubie w ramach zapłaty. Wydaje się to sensowne, biorąc pod uwagę fakt, że głównym sponsorem City była firma Brother. Dopiero kolejna dekada i sezon dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy przynosi to, na co kibice czekali od trzynastu lat. Ich drużyna zwycięża w derbach Manchesteru. Po dwudziestu pięciu latach znów grają też w europejskich pucharach. Wtedy to awansowali do tych rozgrywek dzięki wygraniu klasyfikacji Fair Play. W drugiej rundzie Pucharu UEFA zostali jednak wyeliminowani przez Groclin Grodzisk Wielkopolski. Wbrew pozorom nie był to jednak przeciętny skład. Za sterami City stał wtedy Kevin Keegan, w przeszłości fenomenalny zawodnik. Na bramce powoli kończący karierę David Seaman. W polu Steve McManaman, Robbie Fowler czy Nicolas Anelka. Nie brzmi najgorzej, prawda? W dwa tysiące piątym roku Keegan opuszcza klub. Chwilę później zastępuje go Stuart Pearce. Zaczyna nieźle, ale kończy na piętnastej pozycji w tabeli. Kolejny sezon to problem ze strzelaniem bramek, szczególnie w meczach domowych. czternaste miejsce i zwolnienie trenera. W lipcu dwa tysiące siódmego roku na trenerskiej ławce pojawia się Sven Goran Eriksson. Mniej więcej w tym samym okresie w City inwestuje były premier Tajlandii, Thaksin Shinawatra, nabywając siedemdziesiąt pięć procent akcji. Nierówny sezon, który zapisuje się w historii klubu gorzką porażką jeden do ośmiu z Middlesbrough, kończą na dziewiątym miejscu. Szkoleniowiec zostaje zwolniony, choć akurat ten ruch fani mocno krytykują. Ostatni mecz przed zmianą właściciela rozegrali trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące ósmego roku. Po przeciwnej stronie Sunderland. Zwyciężyli trzy do zera. Na bramce Joe Hart, który do klubu trafił, kiedy miał zaledwie szesnaście lat. W jego barwach rozegrał trzysta spotkań, stając się ważną postacią w drużynie. Czterokrotnie sięgał po złotą rękawicę. Był też ulubieniec kibiców Micah Richards, którego karierę zniszczyły kontuzje.
Chwilę wcześniej do składu dołączył Vincent Kompany, który już wkrótce miał się stać legendą Manchesteru. Następnego dnia nastąpił moment, który sprawił, że do dziś zdania wśród fanów futbolu są podzielone. Pierwszego września dwa tysiące ósmego roku oficjalnie grupa Abu Dhabi United Group i Sheikh Mansour bin Zayed przejęli Manchester City. Szybko zaczęli wdrażać w życie plan transferowy. Przeszkodziło jedynie zamknięcie okienka. W krótkim czasie pozyskali jednak Robinho za kwotę trzydziestu dwóch i pół miliona funtów, co wtedy w Premier League było zawrotną sumą. Ambicje nowego nabywcy sięgały jednak dużo dalej. Mówiono o chęci sprowadzenia takich gwiazd jak Messi czy Ronaldo. Pojawiały się kwoty pokroju stu pięćdziesięciu milionów funtów. Spotykali się jednak z odmową. Żaden klub nawet za takie pieniądze nie chciał pozbywać się najważniejszych nazwisk. Wtedy zaczęto patrzeć realnie i stosować bardziej sensowne propozycje. Oczywistym stało się, że aby na nowo zbudować markę, przywrócić chwałę, potrzeba czasu, a nawet ogromne sumy nie gwarantują błyskawicznego sukcesu na rynku transferowym. Potwierdza to słynna gafa wspomnianego Robinho, który po przeprowadzce na wyspy publicznie wypowiedział zdanie. Chelsea złożyła mi świetną ofertę, więc ją przyjąłem. Dla gwiazd światowego formatu, takich jak choćby Buffon czy Berbatow, wysokie honorarium nie było przekonujące, jeżeli klub nie mógł zaoferować gry choćby w Lidze Europy. Zwolnienie tempa w kwestii zaskakujących ofert sprawiło, że stopniowo w szatni City zaczęli pojawiać się coraz bardziej popularni zawodnicy. Choć to o drużynie prowadzonej przez Guardiolę mówi się jako o tej, na którą właściciele wyjątkowo nie skąpią majątku. Paradoksalnie w rankingu najdroższych przenosin w historii piłki trudno szukać tych dokonanych przez Manchester w pierwszej dziesiątce pozycji na liście. Oczekiwanie na sukces jak widać się opłaciło. czternastego maja dwa tysiące jedenastego roku trafienie Yaya Touré przeciwko Stoke zapewniło obywatelom pierwszy tytuł po trzydziestu pięciu latach. Rok później dochodzi do historycznego starcia z ekipą z Old Trafford, z którego piłkarze City wychodzą z wynikiem sześć do jednego. W tym samym sezonie ma miejsce mecz określany mianem cudu na Etihad. W dziewięćdziesiątej minucie gospodarze przegrywają z Q P R, które zawzięcie broni się przed degradacją. W doliczonym czasie gry wyrównuje Edin Dzeko. Chwilę później Aguero swoim trafieniem rozpala trybuny. W tym momencie zostają mistrzem kraju. Sukces ten powtarzają dwa lata później, dokładając jeszcze Puchar Anglii. W dwa tysiące osiemnastym roku deklasują rywali, wygrywając sezon z dziewiętnastopunktową przewagą nad drugim United. Rok później są w życiowej formie.
I choć przegrywają w ćwierćfinale Ligi Mistrzów z Tottenhamem, stają się pierwszym angielskim zdobywcą potrójnej korony. Pep Guardiola zdawał się jednak czuć, że sukces jego ekipy nie został na wyspach odpowiednio doceniony. Jak mówił, ludzie nie lubią zwycięzców. Zarówno tutaj, w Hiszpanii, we Włoszech, wszędzie. Cieszą się jedynie nasi fani. Liverpool czeka na tytuł mistrza Premier League dwadzieścia dziewięć lat. To zupełnie normalne, że ludzie się niecierpliwią i czekają, aż oni w końcu wygrają ligę. Myślę, że rozegraliśmy genialne dwa sezony, jednak to nie wystarczy, aby być najlepszym. Nie możemy porównywać się do United z czasów Sir Alexa Fergusona czy Liverpoolu za czasów Boba Paisleya. Liverpool i United są prawdopodobnie najważniejszymi drużynami w Anglii. Spójrzcie choćby na stronę główną Daily Mail. W zeszły poniedziałek tematem numeru było spotkanie Paula Pogby z fanami na Old Trafford. Nie to, że wygraliśmy Premier League. Wśród fanów City funkcjonuje popularna opinia, że ich Manchesterowi kibicują mieszkańcy miasta, a temu drugiemu ci z jego okolic, co ma ich stawiać w roli tej prawdziwej, właściwej, ważniejszej, lokalnej piłkarskiej ekipy. Rywalizacja jednak trwa nieprzerwanie od wielu dekad. Obie drużyny w pewnym sensie tworzą historię, nawet jeśli jedna z nich na jakiś czas zeszła na obrzeża angielskiej mapy futbolu, a kiedy jej gwiazda świeci jaśniej niż kiedykolwiek, trzeba o niej przypomnieć. Tak w skrócie wyglądała historia Manchesteru City przed przybyciem szejków na Etihad Stadium. A jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o rywalizacji United przeciwko City, zachęcam bardzo serdecznie do nadrobienia materiału z cyklu Najwięksi Rywale. Kiedyś taki program prowadziłem na kanale i właśnie w jednym z odcinków poświęconych angielskiej piłce jest o United i Manchesterze City. Na dzisiaj tyle, ja wam więcej czasu nie zabieram, dziękuję wam bardzo za uwagę, nowe osoby zachęcam jeszcze do kliknięcia subskrybuj, powoli zbliżamy się do siedemdziesięciu tysięcy, za co serdecznie dziękuję. Trzymajcie się i do usłyszenia.